Pozycja pokazuje i samego dowódcę, i formację polową, życie codzienne, genezę tej brygady, struktury żołnierzy, akcje bojowe, oczywiście partyzanckie, więc jest to cały przekrój, taka mozaika tej formacji, która potem trzynastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku stoczyła na Wileńszczyźnie, na Wileńszczyźnie ostatni bój z Niemcami. Jedną z największych akcji partyzanckich było rozbicie oddziału bolszewickiego pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Majerańce, oddział sowiecki rabuje polską wieś, gwałci kobiety. Oddział Juranda, oddział Łupaszki w ciągu dwóch godzin rozbija tą formację, pozostawiając niewielu żywych sowieckich bandytów. Pozycja powstała przede wszystkim w oparciu o różne dokumenty, relacje, wspomnienia, zdjęcia, ikonografię. Wszystkie te materiały pochodziły z archiwów polskich, brytyjskich, wileńskich. No i przede wszystkim rozmowy z weteranami, które udało się jeszcze nagrać w końcu lat dziewięćdziesiątych, kiedy mieli w miarę dobrą pamięć, potrafili odtworzyć przebieg różnych akcji, potrafili też zidentyfikować na zdjęciach swoich kolegów, którzy już wówczas nie żyli.